Siema, siema, witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj czas na zielone. Może nie te święta, ale dla papug jak najbardziej. A dla kurek jest trawka. Zapraszam do oglądania. Papugi już swoje zielone dostały. Te sosenki to trochę je podziebają. I daję im tydzień i będzie tyle z tego. Tu oczywiście mamy znak Wielkanocy, czyli żółte kwiatki. Nazwy jak zwykle nie pamiętam, cały ja. Są bardzo fajnym przysmakiem dla papug, jeżeli chodzi o to, więc dlatego trafiły do nich. One się zaraz nimi, podejrzewam, że zajmą. Jak widzicie, towarzystwo sobie tutaj odpoczywa. Przejdziemy sobie po drugiej stronie, pooglądamy trochę młodzieży. O, tu towarzystwo. Tak, też dostaniecie. O, banda moich maransów. Nie tylko, bo tu są, to tutaj to jest miksik mój. Nic nie ma wspólnego z maransem. Odejdź, Lala. Poglądamy sobie trochę młodzieży. Młodzieży, czyli mamy tutaj kochane gołąbeczki. Rodzeństwo. Tutaj mamy, nie chcę, tutaj mamy małą, nie wiem, czy zobaczycie, małą nimfę. Drze się, więc jej nie będę przeszkadzał. A tu mamy moje kochane łobuziaki. Nie wiem, czy są z mamą. Nie są z mamą. Mamy już trzy łobuziaki, już fajnie dorośnięte. Żółta, tu klasyki oczywiście jak zwykle. Tu po tatusiu jedno. Tak, tak, już was nie stresować. I to tyle z młodych, jeżeli chodzi. No i oczywiście jest gdzieś tam ten gołąbek jeden, który już w sumie wygląda jak rodzice. O, tam na końcu siedzi za cukrówką. I tu mamy mamusię. Znaczy w tym momencie to tatusia na jajach. Tak, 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 tak. Więc tak to wygląda. O, tu małpa czeka już na coś do zjedzonka z rączki, prosto, ale to później. Teraz trzeba dać trawkę reszcie społeczeństwa.
To jest ciekawe, a bo wy tu macie już wyczyszczone. Niby pełne, a to puste tak naprawdę. Że tak powiem, bo tu są same łupiny. Kwiatki wam dam tu na razie. Bo oczywiście te łupiny totalnie się nie marnują. Jak się w końcu znajdzie przepiórki jakieś, bo na tą chwilę ciężko, to one się tym zajmą, ale wcześniej, znaczy wcześniej, w tym momencie za te resztki odpowiadają kury. One sobie powyjadają co chcą i każdy na tym skorzysta. Więc źle nie będzie, jak to się mówi. Dobra, mykam potrawę i widzimy się za chwilę. Już reszta bandy obsłużona, czyli mówimy o wolierach, a tu wredny Tosiek. Wredny, on jest bardzo wredny, bo jak wiemy, Tośkowa siedzi na jajkach i mu całkowicie ojcowska duma odbiła do głowy. I jest bardzo zaczepny, ale zauważyłem, że jest zaczepny wtedy, gdy idę z wiadrem, torbą, czymkolwiek, a jak idę sam, to mu już tak nie odbija. O, tutaj towarzystwo idzie w pełni, więc szczęśliwe od ucha do ucha. Dobra, bo jak zwykle ktoś musi przerwać. Widzimy się za chwilę. Jak zwykle wszyscy muszą wszystko przerwać. Jak widzicie, towarzystwo już się praktycznie trawą najadło, tyle jej smakowało. Ale tak przecież kury i potrzebują szczęścia do trawy, do szczęścia. Nie tam, wczoraj miały lepszą wyżerkę. Miacho. To im zdecydowanie lepiej smakowało. Oto rządca podwórka robi awanturę od kilku dni. Rządzi nawet Stefana mi dzisiaj pogonił. Zresztą chyba na... Tak, Stefan siedzi w kurniku. Więc nawet Stefan dzisiaj dostał od niego w dziób. Więc spokój jest. Jak widać indyki, to wiadomo. Jeżeli chodzi o naszą kochaną Halinkę, to jeszcze dzieci nie pokazała. Znaczy, po części pokazała, ale jeszcze nie opuściła gniazda. <coughs> Przepraszam. Jedno jajko wciągłem, bo było obumarłe, jednego maluszka niestety zgniotła, ale to w jajku. Szkoda, bo że to tego ciemnego akurat, więc jest jeden ciemny wypierdek, reszta żółtych. Prawda, Nerwusia? Tosiek? Mój nerwowy Tosieńko. Nerwusek. Tatuś pierwszej ligi, co nie? Nie wolno. Tak, tam jest strefa zakazana, tam nie wolno podchodzić, bo Tosiek już się bardzo denerwuje, jak ktoś tam podejdzie. Zobaczymy, co z tego będzie i co wyniknie z tej całej brygady. Czy będą jakieś maluszki, czy nie. To się okaże. No on wiem, że pracował, ale jak pracował, to się okaże. Wszystko się może zdarzyć tak naprawdę.
I wtedy czas pokażę. Jak widzicie, tu też towarzystwo coś tam wybiera. Ja podejrzewam, że wybierają najlepszą trawkę, ale właśnie macie tutaj dowód na to. Tu jest trawa, tam są ziarna od papug. Gdzie większość kur? W ziarnach ryje. Ciekawszy klimat. Zdecydowanie lepiej smakuje. I coś ciekawszego oczywiście. Co nie szkoda, że to tylko w większości przypadkach łupiny. No ale cóż, o, jak widzicie, tutaj papugi grasują w trawie. Co chcą, to sobie wybiorą. O, o, o. Uciekinierki też są. Też wybierają co chcą. O, kwiatki to tak nie za bardzo widzę, że za trawką. Jak i zresztą tutaj też towarzystwo też to w ogóle nic nie chce jeść. Prawie w ogóle jedzenia nie jedzą. Takie małe wypierdki jednak to są chyba w dzisiejszych czasach i w tych czasach najlepsze. <laughs> Czyli zużywają najmniej posiłku, pokarmu. Choć tutaj kwiaty, jeżeli chodzi o kwiaty, to też nie jedzą tego Bóg wie jak ile, ale no najgorsze to jednak towarzystwo to broilery. Ale że tam ze względu na to, że to jest ograniczone, bo one by jadły i jadły i jadły i jadły, póki by się nie skończyło. No to nie ma źle, bo jeżeli chodzi tutaj, to tutaj towarzystwo dostaje około 5 kilo mieszanki zbożowej na dzień i już teraz zauważyłem, że w okresie letnim zdecydowanie więcej pozostaje, więc trzeba to zmniejszyć. Ale w okresie zimowym wiadomo, całkowicie wszystko znikało. Teraz już to znika zdecydowanie mniej, ale to może też dlatego, że one po prostu więcej ryją w ziemi, szukają dżownic. Ja też już daję im więcej resztek warzyw, więc one tego naprawdę mają dosyć duże ilości. Ostatnio po sobocie dostały tych wszystkich odrzutów, czyli obierek z marchewki, z kapusty, resztki z rosołu, że tak powiem, było tego 40 kilo, więc one to wyżarły, więc co one tu będą się jakieś nasionka wcinać, jeżeli można zjeść coś innego, zdecydowanie bardziej smacznego. No ale to właśnie o to chodzi, żeby ta dieta była ich też zdecydowanie urozmaicona. Fakt, że ich nośność w tym momencie jest dosyć niska, tak jak zimą, że tak powiem, nie miałem prawa na nich narzekać, tak w okresie teraz niestety tym wiosennym przebudzenia już tak nie niosą, ale też pogoda, w tej chwili mamy około 15 stopni, w nocy jest minus 4, po prostu nie wiem, wytłumaczcie mi o co kaman. Wiem, że kwiecień, plecień, ale bez przesady, żeby z dnia na dzień tak zmieniać pogodę. Więc ma to może jakiś wpływ, ale też prawidłowo mija praktycznie rok jakby ich bycia tutaj, więc ta nośność około roku jest ten spadek nośności, więc to jest ten okres u nich. Ale nie narzekam, niech sobie jedzą.
Mówię, w tym momencie, jak mówię, po pierwsze jest dużo resztek, to i trawa się zaczyna, więc spokojnie damy radę z tym, co jest. Więc żaden kompletnie problem. O, tu mamy właśnie tego najmłodszego gołąbka. Tutaj to jest ten najmłodszy wypierdek. No niedługo trzeba zrobić porządek z kogutami, bo to ich liczba już jest zdecydowanie za duża. I więc niedługo będzie trzeba z nimi zrobić jakikolwiek porządek. I zobaczymy, co z tego wyniknie, co zostanie, co nie. Tutaj muszę kaczorka dzisiaj wziąć w obroty, bo coś się zrobił w nogę. Trzeba go oczyścić, mu nóżkę. Tak, do ciebie mówię. Na szczęście z nim nie będzie problemu, żeby go złapać. No bo mówię, chłopak delikatnie kuleje, więc trzeba jodynę wziąć i mu oczyścić nogę, żeby nie było. Ferduś, dumny tatuś, nie, nawołujesz swoją pannicę? No nie wiem, właśnie na początku myślę, że około 2-3 tygodni młode będą tutaj z matką, tam gdzie są, a później spróbuję je dołączyć do stada. Indyki tu rządzą, że tak powiem, pod względem, tu do nich nic nie podleci, nawet gęsi, ale zobaczymy. No najgorsza będzie właśnie Mariolka, która siedzi koło gęsi. Ja tam nie będę ryzykował i się wtrącał, zobaczymy, co wyjdzie i jak to się wszystko potoczy, ale mam nadzieję, że będzie bezproblemowo i będzie wszystko około. A tu mamy kwiaty. Znaczy tu nie mamy większość kwiatów, bo jak widzicie, tu są moje miksy moich kureczek, które już fajnie znoszą jajka. Tu mamy o ten miks, ten miks, ten miks. Tamta też czwarta miksik. Więc zobaczymy, jak to wyniknie i co z tego będzie. Ale one też niedługo trafią tutaj do stada dorosłego, ale to poczekam na wybieranie kurnika. Wtedy będę łączył po prostu i też zmniejszona ilość kogutów. Wtedy będzie zdecydowanie łatwiej. Bo na tą chwilę te stado na pewno się nie nadaje do łączenia z maluchami, bo oni są niewyżyci. <laughs> To towarzystwo jest niewyżyte i tu może się to źle skończyć. Wiem, jak kończą małe ptaki, które tu przez przypadek zbunkrują się, więc nie ma co ryzykować i wpuszczać, bo to może naprawdę się źle skończyć. W szczególności, że mam złe doświadczenie, jeżeli chodzi o te główne stado, więc tu poczekamy sobie. O tak, to taką dużą trawę masz. Co, całą chcesz jeszcze połknąć? Muszę ci przyznać, że coś ci tam wpadło do Halinki, bo coś tam po tobie na pewno jest. Ale tu zdecydowanie skrzypce grał Ferduś. O. O, ty nie bij mi się tutaj mojego Warpingtona. Tak, jedyny kogut, który został, jedyna kurka na razie są. I zobaczymy. Ale na razie niech sobie są. O, o. Mamy perełkę. Ale one raczej zostaną.
Sobie ten kogucik w szczególności, że mi nie wadzi. Więc zobaczymy, jak to wszystko się pociągnie. A co tam u was? Hashtag na dzisiaj to niech będzie koguty. Może tak to powiedzmy. A powiedzcie, jak u was. W ogóle jak sobie radzicie z nadwyżkami kogutów? Czy macie zbyt na młode? Czy po prostu sprzedajecie je w dużych ilościach razem? Czy jak to wygląda? Bo nie ukrywajmy, to jest chyba największy problem te koguty. Bo takiej ilości to je i to wszystko. No i co z tym robicie? Jakie jest u was? Ja moich kur nie jadam, ale nie mówię, że nikt inny ich nie jada. Ale no niestety, no takiej ilości też, jeżeli jest zbyt duża, to no niestety trzeba patrzeć też na dobro kur. Ale dajcie znać, co wy robicie, jakie u was jest przeznaczenie z nadwyżką kogutów. Czy udaje wam się zawsze sprzedać? Czy macie z tym problemy, czy nie? Wiadomo, rasowce jest o wiele łatwiej sprzedać, mi się zdaje, niż miksy, ale właśnie jestem ciekaw waszej opinii, więc moi drodzy, czekam i zachęcam do komentowania. Pozdrawiam!